Siema, z tej strony Oskar, a dzisiaj będziemy nagrywać to, jakie dzisiaj informacje dla Was mam. A takie mam informacje, że no, ym, będzie na pewno, jak widzieliście już na YouTubie, jest na moim kanale, już jest nowe intro, więc możecie zobaczyć je, na pewno będzie. Ym, Właśnie wstawię właśnie ten film, zobaczycie ten film z intrem i ocencie w komentarzach, czy właśnie fajny jest taki film z intrem, czy może jakieś inne intro, nie wiem, załatwić też inne, jak chcecie, to mówcie w komentarzach, piszcie i co do informacji. Więc ostatnimi dniami ym, trochę, no jak widzicie, już nie mam tej ręki za ten zabandażowanej, a to dlatego, bo już takie dwa dni minęły, co nie? Tak naprawdę to jest tylko jakaś mało stłuczona, co nie? Ale kręgosłup mnie zaczął boleć, bo oczywiście musiałem ym, spaść ym, z tego, no, z hulajnogi. Ym, spadłem z hulajnogi, jak robiłem dropa na szkole, na schodach, tak normalnie, no sorry, ale, ale zrobiłem to z drugiego schodka, więc, bo byłem słaby i się bałem, że, nie wiem, czy, czego ja się bałem. Wiesz, czego się najbardziej bałem w tym momencie? Bałem się tylko tego, że te takie płytki były nierówne i właśnie się bałem, że zahaczę. I zahaczyłem, spadłem na ten, na, na kręgosłup i niestety nie mogłem złapać oddechu przez jakieś kilka sekund, kilka sekund. Nie wiem, to dopiero było takie szybkie, było to na szkole. Nie powiem wam jakiej, bo już niektórzy wiedzą, a niektórzy nie. No i dobrze, chociaż nie będą mówić mi. Ej, fajny film, nagrałeś, co nie? No. No. Na pewno.
Sorry, ale mam problemy.
Więc ym, tak, i no teraz trochę mnie boli i na pewno będzie coś ze skateparkiem. Ym, to będzie jutro, ze skateparkiem film będzie jutro. Chyba, nie wiem. Bo ostatnio y, wiem, że długo nie było filmów, dlatego już zaczynamy. Ym, filmy, będą dużo filmów, mam nadzieję, że się spodoba ten film. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. I no, i Pawlo Wojciechowski też subskrybujcie, bo, bo gościu jest fajny. No ogólnie pisze fajne komentarze o mnie i jest dla mnie miły, nie tak jak inni hejterzy, no na przykład, co nie.
Problem z hejterami.
Więc jakby co, to zostawcie tą łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Tu będzie subscribe. No, więc co? Ja będę kończył film. Cześć!